Kamo obowiązkowe na CW, panowie.
Dobra, panowie, mógłby ktoś powtórzyć, gdzie jedzie jeden baczat? Jadą baczaty, bo mi się mapka nie włączyła.
Ja jadę na lewo, ty na prawo do kamienia tutaj. Tu jest taki kamień i krzaczek, żebyś świecił.
User left your channel.
Jak najszybciej, jak najgłębiej i schować się i...
Dobra. Dobra, czyli ja jadę tutaj najpierw baczatem.
Wszyscy wiedzą, gdzie mają jechać, czy nie?
Batcza ten, co po prawej.
Dobra, dobra.
Nie wie.
Lecisz linią, powiedzmy B i później zapierdalasz tak, żebyś się no wbił dobrze pod kamienie.
Dobra, dobra. Okej, spoko. Bo mi się mapka nie włączyła.
No.
Puśćcie tego bata.
Baty muszą pierwsze dojechać, żeby świeciły.
Oczywiście.
Kazik, znów ja mam naloty.
Co masz?
Naloty.
To dobrze. Naszykuj się tam na tamtą miejscówę. Oni na skarpie będą stać.
Którą? G1?
Oni będą tak F3-4.
Ok, ok, ok. Co najpierw nalot czy ten?
Nalot. Nalot, arta poprawi, ale to dopiero jak się wyspotują.
Ok.
Arta już blanda jebnęła w domek. Przyklej się do skał, Bachomet. Ci z góreczki, kto ma, to klepać.
Arta.
No i będziesz miał tu czołgi.
Na gąsce ten bacik.
Cały czas masz spota?
Tak. Tutaj tak.
On dalej stoi za tym kamlotem, nie?
Tak, tak.
Trzeba będzie go tam wyjebać, kurwa, w ciemno artą zaraz.
Tak.
Skupiam już.
Cały czas mnie świeci ta suka.
No i po temacie, kurwa.
Bahomet, nie ruszaj się, kurwa. Tak się wklej, żeby cię nawet arta nie wyjęła.
No bliżej kamyka się już nie mogę wkleić.
Spokojnie.
My artą się zgrywam, ja się zgrywam na FG4.
Tu, dokładnie.
Tak, Tam.
No ja też.
Jedne STB-ki niech się tam delikatnie wychylą.
O, patrz, tu jest arta na K1. Tu jest arta.
Rozumiem.
Flesze mnie wyjeba.
Nie, nie. Uważaj, Faren.
Na K1.
Jasne.
O kurwa.
Nawet nie drygnąłem i bez spota, kurwa.
Full?
STB-k. Końcóweczka. Jak coś uda ci się, to nawet tu zjeżdżasz do dziury za skałę. Tak? Ten ostatni STB.
Tam pan pojechać na koniec, dobra.
Tak, dawaj tu nalotem. Kazek.
Ty.
I do misy, proszę.
Nie dam rady, nie dam rady, wracam.
No to wracaj. Ustawcie się na tamtą stronę na zbijanie i heja. Dawaj, tyran.
Tak jest.
Próbujemy artę przetegować. Tym STB-kiem tutaj z tej mordowni świeć tego.
No.
Oni tu chyba wszyscy są.
Tak.
Kaziu, to zostań, ja pojadę pierwszy.
Spoko. 5 goldów, tylko 3 mnie kurwa przebił.
WTK zdjąłeś ze strzału?
Tak.
Ładnie.
Na dowiciu.
Kurwa, palisz się.
Arta.
Ja skupiam, dopiero zgrywam.
Spoko. O. Arta. Przypierdol im Kazek teraz z tym. Tutaj te wyjeb artylerię.
Poszło przed chwilą tam.
Tu rzuciłeś?
Tak, z artylerii przez WTK zdjąłem.
Ale tu trzeba było wyjebać w te czołgi. Oni mają 3 arty.
Może przejechać tam przez D1 na 4.
Dobra, dobra, teraz tak. STB. Spadaj stamtąd do drugiego STB-ka. Zajmujecie tą góreczkę. Będziecie ich napierdalać od boku.
Okej.
Tutaj zostaje ruski 140 na opuszczanym dziale. Wtedy arta może się nawet tu przestawić. Nie wychylać się, świecić, nakurwiać. Gramy pod artę, panowie. Dobra, STB-ki. Opanowujecie tą górkę. Jak to jest opanowane, jeden zapierdala do rogu po artę.
Ale ci ładnie czyściocha weszła.
Nie wychylać się, chłopaki, specjalnie, żeby se strzelić czy coś, bo to nie ma sensu. Są świeceni, arta niech nakurwia.
To jedziemy tam na K1, tak?
STB-ki tak. To teraz tak.
Okej.
Najbliższa 6 dwójeczka się przestawia.
Ja.
Nawet w dołek. Coveruje tą stronę. Ale STB-ki tu miały zostać, jeden miał jechać. No już. Poszliście, dobra, to 6 dwójka snajpa.
My tam nie mamy zasięgu, musimy się...
Dlatego tam STB-ki se muszą poradzić.
Dobra, mówiłeś STB-ki, no to jesteśmy ze wszystkim.
Zajmijcie tą górkę i wtedy macie bicie na to od boku.
Dobra.
Kurwa, przerzuciłem go.
Dostał ten is.
Pajączek, szpula do przodu, tu pod górkę.
Tylko nie stój w miejscu, masz się ruszać.
Sorry.
Artę już tam mają przeflancowaną.
Tutaj coś się ruszyło. Tu.
Dobrze, dobrze, spokojnie. Te czołgi ustawić się na snajpę. O, macie. Macie gasić gościa. STB-ki wszystkie i 6 dwójka.
O, obiekt.
Pajączek też masz bicie na nich. Dobra, górka ruszyła tu od przodu teraz do pajączka. Tutaj zajmujecie flankę, to świecicie pod artę i bijecie.
Kurwa,
Te czołgi, zająć mi tutaj pozycję. 6 dwójka, zdokuj się tam, żeby cię nie wyciągnęli.
Tutaj na tą górkę wjechać koło kapa, tak?
Tak, STB-ki do kapa. A ta jedna szuka arty.
Sobie wyjechał.
No i o to chodziło właśnie. Pajączek, pomóż tam z isami. Tu zostaw tych, bo masz kurwa trzech. Tam oklepać tamtych. Skończyć te isy.
Puścili nalot.
No wiedziałem.
Nalot poszedł.
Te czołgi zamykajcie to od tyłu. Dobijać lufy, dobijać. Gasić lufy i heja. W ruchu, w ruchu chłopaki.
Czekaj, 140.
Brawo, drugiego isa kończyć. Dobra, następnego. Gasić go. Arta już te dalsze cele zająć. Te.
No tak.
Te czołgi szybciutko dołączyć.
Ładuję.
STB-kiem robisz artę. Dobijaj 140, Sefcio, pięknie.
Było blisko.
Arta macie ich tutaj na widelcu teraz.
Tak.
Dobijać tą 140 na ogryzku. Pięknie, tamtych gasić.
140.
141 schodzi. I gratuluję.
Do minusu nie wyjeżdżaj mu, nie wyjeżdżaj pod tą artę. Nie, nie wyjeżdżaj. Bij tam, kurwa.
User joined your channel.
Jeszcze działo jedno.
Dziób, dziób, odwróć się na tego Isa. Pięknie, chłopaki.
O.
Brawo, graty.
Super.
Tak to się robi na dzikim zachodzie.
Good game.
Brawo.